Zatrzymaj się na chwilę. To, co zaraz usłyszysz, nie jest przypadkiem. Anioły wybrały właśnie ten moment, właśnie tę chwilę, aby do ciebie przemówić. I jeśli oglądasz to teraz, oznacza to, że jesteś gotowy na przyjęcie ich wiadomości. W przyszłym tygodniu wydarzy się coś, co zmieni kierunek twojego życia. A kiedy to się stanie, będziesz wiedział dokładnie, dlaczego to właśnie teraz otrzymujesz tę wiadomość. Czy ostatnio czułeś, że coś się wokół ciebie zmienia? Może zauważyłeś powtarzające się liczby, takie jak 11 11, 22 22 lub 3 33? A może śniły ci się szczególne sny, które wydawały się zbyt realne, aby były tylko wytworem twojej wyobraźni? To nie są przypadki. To są znaki. Anioły od tygodni, a może nawet miesięcy, próbują zwrócić twoją uwagę. I teraz, w tym momencie, kiedy słuchasz tych słów, wreszcie jesteś gotowy usłyszeć to, co mają ci do powiedzenia. Twoi anioły stróże chcą, abyś wiedział, że nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś sam. Nawet w najtrudniejszych momentach, kiedy czułeś się opuszczony, kiedy wydawało ci się, że świat się przeciwko tobie sprzysięga, oni byli przy tobie. Każda łza, którą wylałeś, każde modlitewne westchnienie, każda cicha prośba o pomoc została usłyszana. I teraz nadszedł czas, aby wszechświat odpowiedział na twoje wołanie. W nadchodzącym tygodniu otworzy się przed tobą brama. To nie będzie zwykły tydzień, nie będzie to kolejne 7 dni wypełnionych rutyną i monotonią. Nie, ten tydzień będzie punktem zwrotnym. Wydarzy się coś, co zmusi cię do podjęcia decyzji, do zrobienia kroku, którego być może się boisz, ale który jest absolutnie niezbędny dla twojej duchowej ewolucji. Anioły wiedzą, że jesteś na to gotowy, nawet jeśli ty sam w to nie wierzysz. Pozwól, że wyjaśnię ci coś bardzo ważnego. Wszechświat nie działa przypadkowo. Wszystko, co się dzieje, ma swój głębszy sens, swój boską choreografię. I to, że właśnie teraz, w tym konkretnym momencie swojego życia, trafiłeś na tę wiadomość, nie jest dziełem przypadku. Zostałeś poprowadzony tutaj. Twoja dusza wiedziała, że potrzebujesz usłyszeć te słowa, zanim nadejdzie to, co nieuniknione. Anioły pokazują mi twoje serce. Widzę, że nosiłeś w sobie ciężar. Może to był ból po stracie, rozczarowanie po zdradzie, lęk przed przyszłością, czy po prostu uczucie, że twoje życie nie rozwija się tak, jak powinna. Przez długi czas mogłeś czuć się zagubiony, jakbyś błądził po ciemnym lesie bez mapy, bez kompasu, bez żadnego punktu odniesienia. Ale chcę, abyś wiedział, że ten okres dobiega końca. Ciemność, która cię otaczała, zaczyna ustępować. Światło, prawdziwe światło, jest już na horyzoncie. W przyszłym tygodniu otrzymasz znak.
To może być rozmowa, która wydarzy się zupełnie niespodziewanie. To może być wiadomość od kogoś, kogo dawno nie słyszałeś. To może być oferta, która pojawi się znikąd. To może być wewnętrzne przeczucie tak silne, że nie będziesz mógł go zignorować. Cokolwiek to będzie, rozpoznasz to. Poczujesz to w swoim sercu. To będzie ten moment, kiedy wszechświat powie: teraz. To jest twój czas. Ale tutaj jest coś niezwykle ważnego, o czym anioły chcą cię ostrzec. Ten znak, ta okazja, to okno, które się otworzy, nie pozostanie otwarte na zawsze. Wszechświat daje ci możliwość, ale wymaga również od ciebie działania. Nie możesz czekać. Nie możesz odkładać. Nie. Możesz pozwolić, aby strach lub wątpliwości powstrzymały cię przed podjęciem tego kroku. Bo jeśli przegapisz tę szansę, anioły mówią, że kolejna może nie przyjść tak szybko. Wiem, co teraz myślisz. Możesz czuć się nieco przytłoczony. Możesz się zastanawiać, czy naprawdę jesteś gotowy na taką zmianę. Możesz mieć wątpliwości, czy podołasz temu, co cię czeka. To wszystko są zupełnie naturalne reakcje. Ale posłuchaj mnie bardzo uważnie, anioły nie prowadziłyby cię w miejsce, w którym nie możesz się rozwijać. Nie otwierałyby przed tobą drzwi, przez które nie jesteś w stanie przejść. Oni widzą w tobie siłę, której ty sam jeszcze nie dostrzegasz. Widzą potencjał, który w tobie drzemie, czekając na właściwy moment, aby się ujawnić. Ten tydzień będzie wymagał od ciebie odwagi. Odwagi, aby spojrzeć prawdzie w oczy. Odwagi, aby przyznać, że niektóre rzeczy w twoim życiu nie działają. Odwagi, aby puścić to, co cię powstrzymuje, nawet jeśli to coś lub ktoś, do kogo jesteś przywiązany. Anioły wiedzą, że to nie będzie łatwe. Transformacja nigdy nie jest łatwa. Ale obiecują ci, że jeśli zaufasz procesowi, jeśli zaufasz im, jeśli zaufasz sobie, to po drugiej stronie czeka cię życie, które przewyższa twoje najśmielsze marzenia. Chcę, abyś teraz przez chwilę pomyślał o tym, czego naprawdę pragniesz. Nie o tym, o czym myślisz, że powinieneś pragnąć. Nie o tym, czego inni oczekują od ciebie. Ale o tym, czego naprawdę, głęboko w swoim sercu, pragnie twoja dusza. Może to jest wolność finansowa. Może to jest prawdziwa miłość. Może to jest spełnienie w pracy, która naprawdę cię pasjonuje. Może to jest uzdrowienie relacji, która została zraniona. Cokolwiek to jest, anioły chcą, abyś wiedział, że to jest możliwe. I więcej niż to, to jest na wyciągnięcie ręki. W nadchodzących dniach zwróć szczególną uwagę na środę.
Środa będzie kluczowym dniem. Coś, co się wydarzy w środę lub informacja, którą otrzymasz tego dnia, będzie miała bezpośredni związek z tym, o czym teraz mówię. To może być coś małego, coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się nieznaczące. Ale jeśli będziesz uważny, jeśli będziesz słuchał swojej intuicji, zrozumiesz jego znaczenie. Anioły proszą cię również o jedno – zaufanie. Wiem, że mogłeś być zraniony w przeszłości. Wiem, że mogłeś zaufać i zostać zawiedziony. Wiem, że mogłeś wierzyć w coś lub kogoś, a to zaufanie zostało nadużyte. Ale to, o co proszą anioły, to nie ślepe zaufanie do innych ludzi. To zaufanie do boskiego planu. To zaufanie, że wszechświat pracuje na twoją korzyść, nawet gdy nie rozumiesz, dlaczego coś się dzieje. To zaufanie, że jesteś prowadzony, chroniony i kochany w każdej sekundzie swojego istnienia. Jest coś jeszcze, co anioły chcą, abyś zrozumiał. W przyszłym tygodniu możesz zostać postawiony przed wyborem. To będzie wybór między tym, co znane, a tym, co nieznane. Między tym, co bezpieczne, a tym, co ryzykowne. Między tym, co wygodne, a tym, co cię wzywa do wzrostu. I chcę, abyś wiedział, że bez względu na to, co wybierzesz, anioły cię nie osądzą. Masz wolną wolę. Zawsze miałeś i zawsze będziesz miał. Ale zachęcają cię do tego, abyś wybrał to, co prawdziwie rezonuje z twoim sercem, a nie to, co dyktuje ci lęk. Strach jest jednym z najpotężniejszych narzędzi, których używa ego, aby cię powstrzymać. Strach przed niepowodzeniem. Strach przed odrzuceniem. Strach przed nieznanym. Strach przed tym, co pomyślą inni. Ale anioły chcą, abyś wiedział, że każdy wielki przełom, każda prawdziwa transformacja wymaga przekroczenia strefy komfortu. Wymaga wejścia w przestrzeń, gdzie nie masz wszystkich odpowiedzi, gdzie nie możesz wszystkiego kontrolować, gdzie musisz po prostu wierzyć i iść naprzód. Zwróć też uwagę na swoje sny w tym tygodniu. Anioły często komunikują się z nami przez sny, ponieważ w stanie snu nasze ego jest mniej aktywne, nasze bariery są opuszczone, jesteśmy bardziej otwarci na przyjmowanie wiadomości z wyższych wymiarów. Jeśli coś szczególnego ci się przyśni, zapisz to natychmiast po przebudzeniu. Nie pozwól, aby ta wiadomość zniknęła w chaosie dnia. W tych snach mogą być ukryte wskazówki, symbole, odpowiedzi na pytania, które zadajesz. Poza snami, zwróć uwagę na synchroniczności. To jest jeden z ulubionych sposobów, w jaki anioły komunikują się z nami w stanie jawy. Synchroniczność to te przypadkowe zdarzenia, które wydają się zbyt doskonale zaaranżowane, aby były tylko przypadkiem. Słyszysz piosenkę, która doskonale opisuje twoją sytuację. Spotykasz kogoś, kto mówi dokładnie to, co musisz usłyszeć. Znajdujesz książkę, która wypada z półki i okazuje się, że zawiera odpowiedź, której szukasz. To wszystko są sposoby, w jakie wszechświat z tobą rozmawia. Anioły chcą również, abyś wiedział o czymś bardzo konkretnym.
W przyszłym tygodniu będzie moment, kiedy poczujesz opór. To może być wewnętrzny głos, który mówi ci, to nie dla ciebie. Nie jesteś wystarczająco dobry. Nie jesteś wystarczająco przygotowany. Nie zasługujesz na to. Ten głos to nie twoja prawdziwa dusza. To jest głos strachu, głos ego, głos wszystkich ograniczających przekonań, które zbierałeś przez całe życie. A anioły proszą cię, abyś nie słuchał tego głosu. Proszą cię, abyś go rozpoznał za to, czym jest iluzją i poszedł dalej pomimo niego. Pamiętaj, że transformacja nie jest liniowym procesem. Nie jest tak, że podejmujesz jedną decyzję i nagle wszystko jest idealne. To jest podróż. Będą momenty wątpliwości. Będą momenty, kiedy będziesz chciał się wycofać, wrócić do tego, co znane. To wszystko jest częścią procesu. Ale każdy krok, który podejmiesz w kierunku swojego prawdziwego ja, każdy krok, który podejmiesz w wierze, a nie w strachu, przybliża cię do życia, które jest prawdziwie dla ciebie przeznaczone. Coś jeszcze. Anioły chcą, abyś zwrócił szczególną uwagę na osobę, która pojawi się lub da o sobie znać w przyszłym tygodniu. Ta osoba może odegrać kluczową rolę w tym, co się wydarzy. Może to być mentor, który poprowadzi cię. Może to być partner, który wesprze cię. Może to być nawet ktoś, kto cię wyzwie, ale poprzez to wyzwanie pomoże ci zobaczyć coś, czego sam nie dostrzegałeś. Bądź otwarty. Bądź receptywny. Nie odrzucaj pomocy, która nadchodzi, tylko dlatego, że przychodzi w nieoczekiwanej formie. Twoje anioły stróże chcą również przypomnieć ci o twojej własnej mocy. Przez zbyt długi czas mogłeś oddawać swoją moc innym. Mogłeś pozwalać, aby opinie innych definiowały twoją wartość. Mogłeś pozwalać, aby okoliczności dyktowały twoje wybory. Ale teraz nadszedł czas, aby odzyskać tę moc. Nadszedł czas, aby stanąć w pełni swojego ja, w pełni swojej prawdy, w pełni swojego boskiego potencjału. Zastanów się przez chwilę nad tym pytaniem, gdybyś wiedział, że nie możesz zawieść, co byś zrobił? Gdyby wszystkie twoje lęki, wszystkie twoje wątpliwości, wszystkie twoje ograniczenia nagle zniknęły, jakie życie byś tworzył? To życie, które właśnie sobie wyobraziłeś, nie jest tylko marzeniem. Jest to wizja, którą twoja dusza ma dla ciebie. I to, co się wydarzy w przyszłym tygodniu, jest pierwszym krokiem w kierunku urzeczywistnienia tej wizji. Anioły pokazują mi również coś o twoich finansach. Jeśli miałeś obawy dotyczące pieniędzy, jeśli czułeś się zablokowany w kwestii obfitości, ten tydzień przyniesie przesunięcie. Może to być nowa możliwość zarobkowa. Może to być rozwiązanie długotrwałego problemu finansowego. Może to być po prostu zmiana w twoim myśleniu o pieniądzach, która otwiera drzwi do większego przepływu. Wszechświat jest nieskończenie obfity i kiedy zaczynasz wierzyć w swoją wartość, kiedy zaczynasz wierzyć, że zasługujesz na dobrobyt, wszechświat odpowiada na tę wiarę.
Jeśli chodzi o relacje, anioły również mają wiadomość. Jeśli jesteś w związku, który sprawia ci ból, który cię ogranicza, który nie pozwala ci być prawdziwym sobą, ten tydzień da ci jasność co do tego, co należy zrobić. I chociaż trudne decyzje nigdy nie są łatwe, anioły obiecują, że będą cię wspierać. Jeśli natomiast szukasz miłości, jeśli tęsknisz za partnerem, który naprawdę cię rozumie, ten tydzień może przynieść spotkanie, które zmieni wszystko. Ale pamiętaj, najpierw musisz być w miejscu, gdzie kochasz siebie, gdzie szanujesz siebie, gdzie nie szukasz w drugim człowieku kogoś, kto cię uzupełni, ale kogoś, z kim możesz dzielić swoją już pełną całość. To, co mówię ci teraz, może brzmieć jak wiele rzeczy naraz. Może czujesz się trochę przytłoczony ilością informacji. To jest zupełnie normalne. Ale chcę, abyś wiedział, że nie musisz wszystkiego rozumieć od razu. Nie musisz mieć wszystkiego opracowanego. Po prostu musisz być świadomy. Musisz być obecny. Musisz być otwarty. A wszechświat zajmie się resztą. Anioły proszą cię również o coś bardzo konkretnego. W ciągu najbliższych 7 dni spędź przynajmniej 10 minut każdego dnia w ciszy. Nie przy telefonie. Nie przy telewizji. Nie zajęty jakąś aktywnością. Po prostu ty, twój oddech i cisza. W tej ciszy będziesz mógł usłyszeć wewnętrzny głos swojej duszy. W tej ciszy otrzymasz wewnętrzne prowadzenie, które jest tak ważne dla tego, co nadchodzi. Medytacja, modlitwa, kontemplacja, nazwij to, jak chcesz. Ale ta praktyka jest kluczowa. Ponieważ w świecie pełnym hałasu, pełnym rozpraszaczy, pełnym oczekiwań i opinii innych, łatwo jest stracić kontakt z tym, kim naprawdę jesteś. Ta cisza pozwoli ci ponownie się połączyć. Pozwoli ci usłyszeć szept aniołów, który często jest zagłuszany przez zgiełk codzienności. Chcę również, abyś wiedział o energii, która cię otacza. Jeśli ostatnio czułeś się zmęczony, wyczerpany, jakby twoja energia była drenowana, to dlatego, że przygotowujesz się do wielkiego przesunięcia. Twoje ciało, twój umysł i twoja dusza przechodzą przez proces oczyszczania. Stare wzorce są uwalniane. Stare energie są przetransformowywane. To może być fizycznie i emocjonalnie wymagające. Dlatego tak ważne jest, abyś dbał o siebie w tym czasie. Dużo wody. Zdrowe jedzenie. Odpoczynek. Natura. Te proste rzeczy wspomogą twoje ciało w tym procesie transformacji. Jest też coś, o czym muszę ci powiedzieć dotyczącego przeszłości. Anioły pokazują mi, że nosiłeś w sobie żal. Może to był żal do kogoś, kto cię skrzywdził. Może to był żal do siebie za decyzje, których żałujesz. Ten żal jest jak ciężki łańcuch, który ciągniesz za sobą.
Dokądkolwiek idziesz. I w przyszłym tygodniu będziesz miał okazję ten łańcuch puścić. Będziesz miał okazję wybaczyć. Wybaczenie nie oznacza, że to, co się stało, było w porządku. Nie oznacza, że dajesz komuś pozwolenie, aby znów cię skrzywdził. Wybaczenie oznacza, że uwalniasz siebie od ciężaru tego bólu. Oznacza, że decydujesz się już więcej nie pozwalać przeszłości dyktować twojej przyszłości. Anioły są wokół ciebie teraz, w tym samym momencie, kiedy słuchasz tych słów. Jeśli otworzysz swoje serce, możesz ich poczuć. Możesz poczuć ich miłość, ich wsparcie, ich nieograniczoną wiarę w ciebie. Oni nigdy cię nie opuścili i nigdy cię nie opuszczą. Niezależnie od tego, co się wydarzy w przyszłym tygodniu, niezależnie od tego, jaką ścieżką pójdziesz, oni będą tam, prowadząc cię, chroniąc cię, kochając cię. Teraz, kiedy zbliżamy się do końca tej wiadomości, chcę, abyś dokonał wyboru. Możesz potraktować to, co usłyszałeś, jako ciekawostkę, jako coś interesującego, ale nic więcej. Albo możesz potraktować to jako boskie wezwanie, jako wiadomość, która została specjalnie dostarczona do ciebie w tym momencie twojego życia z określonego powodu. Wybór należy do ciebie. Ale głęboko w swoim sercu już wiesz, która odpowiedź jest prawdziwa. W przyszłym tygodniu, kiedy wydarzy się to, o czym mówili anioły, wrócisz do tego momentu. Wrócisz do tych słów. I będziesz wiedział, że to nie był przypadek. Będziesz wiedział, że zostałeś poprowadzony tutaj, abyś był przygotowany. Abyś wiedział, że nie jesteś sam. Abyś wiedział, że jesteś kochany, wspierany i prowadzony w każdej chwili swojej podróży. Twoje życie ma znaczenie. Twoja podróż ma znaczenie. I to, co się wydarzy w przyszłym tygodniu, jest częścią większego, piękniejszego planu, który wykracza poza to, co możesz teraz zobaczyć. Zaufaj temu planowi. Zaufaj aniołom. I przede wszystkim zaufaj sobie. Pamiętaj o tym, co usłyszałeś dzisiaj. Obserwuj znaki. Słuchaj swojej intuicji. I bądź gotowy na to, co nadchodzi. Anioły są z tobą. Zawsze byli i zawsze będą. A to, co się wydarzy w przyszłym tygodniu, jest tylko początkiem czegoś naprawdę niezwykłego.